Cześć, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj sobie taki nietypowy odcinek zrobimy, że nie będę grał, tylko porozmawiamy o nowej serii i o nowej nutce. Zapraszam do linku w opisie albo do karty, o co chodzi z nową nutką. Dzisiaj o 20 premiera nowej nutki. Od razu mówię na wstępie, żeby każdy oglądał. I tak. W opisie będziecie mieli albo w karcie, albo tu i tu o 20. Na innym kanale będzie ta nutka, bo nie jest związana z Minecraftem. Jakby była związana z Minecraftem, to by tu było, ale jak już przeznaczyłem ten Minecraft na Minecraftowy, to nie będę robił tej nutki jakiejś innej. Już troszkę lepsza jakość tej nutki będzie. Postarałem się trochę lepiej, ale to możecie zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka i lecimy jeszcze z tą nową serią. Jak już widzicie tam na ekranie, rozwalam coś, coś robię, to zobaczycie, o co chodzi, ale seria się będzie nazywała Miasto, albo kto jak to woli. Jeszcze nie powiem, czy będę sam grał tutaj, robił, grał i tak dalej, czy z kimś, ale na razie buduję sam. Jak ktoś chce pomóc, to napiszcie w komentarzu. To zrobimy serwa i możemy sobie pograć. Wszystko na kreatywie robione będzie, bo to miasto, to nie będziemy. Bo chcę po prostu na płaskim zrobić to terenie i tak po prostu duże wieże budować. Tak jak mówię, duże wieże budować i ogólnie duże rzeczy robić, a nie takie małe miasto jak miasto, a nie tak jak widzieliście. Ale tamta jeszcze seria będzie z Brodatych, będzie seria, jeszcze będzie seria z Skyblocka na innym serwerze, a nie Hypixel. Ale no to wkrótce. Na tyle to by było z tymi seriami. Te dwie serie jeszcze będą nowe. Survival dalej będziemy ciągli. Może coś innego się pojawi na kanale. Nie mówię, że na Minecraftowym, tylko tam, gdzie będzie nutka nowa. Jeszcze raz was zapraszam do kanału. W opisie macie albo w ankiecie. O 20 premiera będzie. Wbijajcie. To było na tyle. Taki króciutki odcineczek, żebyście wiedzieli, gdzie jest nutka nowa. Bo może ktoś nie zasubskrybował tamtego kanału. Może ktoś nie wie, że w ogóle istnieje. Tak. Dobrze. No to się widzimy na premierze. Dzisiaj na nowej nutce o 20. Będzie premiera. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Subujcie kanał. Pa, pa.